Cześć kochani, tu Agnieszka. Dzisiaj taki ciekawostkowy film. Trochę się odsunę do tyłu. Takie coś innego, bo zazwyczaj my youtuberki na YouTubie mówimy, co nam się podoba, co nam się sprawdza, jeżeli chodzi o kosmetyki, co na nas zrobiło wrażenie dobre bądź złe. A dzisiaj będzie zupełnie inny film, w sensie odwrotny. To, czego nie używam. Kosmetyki, czy ewentualnie jakieś gadżety takie beauty, e, których nie używam. I powiem Wam dlaczego. I y, przede wszystkim chciałabym też od Was usłyszeć, właściwie zobaczyć w komentarzach, czego Wy nie używacie, jakich kosmetyków nie używacie, jakie uważacie właśnie za zbędne, y, nie macie ich w kosmetyczce, nie są Wam do niczego potrzebne. Więc zaczynam ja, a w komentarzach Wy wyliczajcie swoje. Jeżeli jesteście ciekawi, ciekawe, czego nie używam, co uważam właśnie za totalnie mi niepotrzebne, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Mam nadzieję, że ten film będzie się Wam podobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i śledzić mnie na Instagramie. I słuchajcie, zaczynam. Pierwsza rzecz, której nie używam, to są wszelkie pianki, żele do golenia i tym podobne, depila- jakieś kremy do depilacji. Nie używam takich rzeczy. Po pierwsze, dlatego, że <laughs> jakiś czas temu zaczęłam sobie robić depilację I P L, ale później przerwałam, więc to nie jest taka, że tak powiem, podstawowa zasada. W sensie podstawowy powód główny. Co innego, słuchajcie, bo dalej teraz stwierdziłam, że znowu sobie zrobię przez jesień, zimę I P L, jak się zrobi chłodniej, ale nie o tym dzisiaj, nie, tu nie będzie żadnego lokowania, żadnych lamp, bla, bla, bla i tym podobnych rzeczy. Nie o to chodzi, słuchajcie. E, używam maszynki i dlaczego nie używam żadnych kremów do golenia? I to nie będzie tak inaczej. Dlaczego nie używam żadnych właśnie kremów? One dają fajny poślizg, zmiękczają włoski i tak dalej, ani pianek. Ani damskich, ani męskich. Nie używam też do tego celu żelu pod prysznic, żeby nie było tak, że a no to pewnie używa żelu. Nie. Dlatego, że zauważyłam, że tak samo dobre jak wszelkie jakieś właśnie specyfiki typowo do golenia są odżywki do włosów. Autentyk. Słuchajcie, jak macie odżywkę do włosów, czy jakąś maskę do włosów, byle nie była jakaś taka totalnie płynna i wodnista, czy wiadomo, w sprayu, wiadomo o co chodzi, to to jest cudowne i idealne do golenia. Naprawdę. Zwykła odżywka jakaś do włosów spełni Wam tą samą rolę, tę samą rolę, co jakieś na przykład właśnie um, pianki czy żele do golenia. Ja tutaj mówię, że też nie używam rzeczy do depilacji. Można powiedzieć, że to jest taka druga, druga kwestia. Nie używam, bo to jest bardzo, bardzo dużo i bardzo ostrej chemii, jeżeli chodzi o takie kremy do depilacji. Ja wiem, ja widzę nieraz na YouTubie, że dziewczyny tego używają. Po pierwsze, kiedyś spróbowałam W ogóle nie zadziałało u mnie na tej zasadzie, że włoski po prostu z nóg no, nie zeszły, po prostu. Dwa, że to jest strasznie ostra chemia, obrzydliwy zapach ma i tak dalej, i tak dalej. Ale wracając, słuchajcie, właśnie do odżywek do włosów. Odżyw-, odżywki do włosów, no, zmiękczają włosy. Na nogach mamy <laughs> włosy, więc na nogach, pod pachami i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. Więc zwykła odżywka, jakaś, no tu też nie ma znaczenia, że to będzie proteina, humektant czy emolient, chociaż te emolientowe są takie najbardziej poślizgowe, to im trzeba przyznać. Zwykła odżywka do włosów. Naprawdę ja uważam, że totalnie nie ma sensu dla mnie osobiście kupować jakichś specjalnych specyfików właśnie do golenia. Dajcie mi znać, co sądzicie. Odżywki są też odżywcze, jakby nie było, nie? Więc też mają nawet więcej, wydaje mi się, tych takich właściwości odżywczych dla naszej skóry i nie wiem, czy są bezpieczniejsze, bo to by trzeba porównać składy, ale no dla mnie to jest, spełniają tę rolę i w ogóle tak jakby nie przychodzi mi na myśl kupowanie jakichś specjalnych specyfików do golenia. Ciekawa jestem, czy też tak macie, czy używacie właśnie jakiś pianek, jakiś żeli, napiszcie. Kolejna rzecz, której nie używam. Peelingi do ust, specjalne, dedykowane peelingi do ust. Nie mówię, że nie mam, nie mówię, że nigdy nie używałam. Używałam, ale po prostu nigdy nie byłam z tego zadowolona, bo one albo są za drobne i nie peelingują tych ust dobrze, albo są za grube i bardziej drapią te usta. Co więcej, zauważyłam, nie wiem, tak Wam chciałam też powiedzieć, że, znaczy to zauważyłam, to jest oczywiste, skóra naszych ust jest delikatniejsza. Jeżeli ją złuszczamy, to zauważyłam właśnie, że wcale te usta nie są na dłuższą, tak jakby przez dłuższy czas później miękkie, nawilżone i tak dalej, i tak dalej. Tylko jak mocnym takim peelingiem złuszczałam usta, to zauważyłam, że te usta przez chwilę były miękkie, a potem robiła się taka jakby łuska, jeszcze bardziej skorupka i mam wrażenie, że to było jeszcze bardziej podrażniające, ten naskórek spod spodu był wyciągany i on tak jakby był i bardziej podrażniony i szybciej twardniały te usta. Nie używam peelingów do ust, uważam, że to jest kompletnie zbędny kosmetyk. Już pomijając to, że jak ktoś bardzo pragnie, to może wziąć trochę cukru, miodu i zrobić sobie taki mocniejszy peeling, albo wziąć trochę kawy, zostawić kawę, wiecie, na przykład w kafeterce czy tam w ekspresie, przesypać sobie, wysuszyć, zmieszać też właśnie z jakimś miodem, z czymś takim, czy z jogurtem i zrobić sobie peeling. Okej, natomiast no nie, dla mnie to są kosmetyki totalnie bez sensu. Każdy peeling, którego spróbowałam w życiu, taki specjalnie dedykowany do ust, był nie do ust, tylko do D, po prostu. Dlatego absolutnie nie kupuję takich specyfików. Kolejna rzecz, które... Do, dobra, tutaj się przyznam, że popełniłam grzech i raz kupiłam, słuchajcie, mgiełki do ciała. Kupiłam raz, bo była z Ritualsa na Sephorze na jakiejś super, hiper przecenie i w ogóle jej nie używałam. I dlaczego to było głupie i tego nie kupuję więcej? To był jeden, jedyny raz i to był błąd moim zdaniem. Nie kupuję, nie używam.
Bo nie ogarniam. Mgiełki, hello, hello, hello. To jest coś, co psikamy tutaj mgiełkę, tak, tak, tak. I po chwili tego nie czuć. I to w ogóle, no niektórzy mówią, że to żeby się odświeżyć. No to ja wolę się umyć, <laughs> szczerze mówiąc. Nie zawsze możemy się też umyć. Ale jak chcemy się odświeżyć zapachem, to jednak wydaje mi się, że fajniejsze są po prostu perfumy. Taka, wiecie, zamiast targać gdzieś ze sobą mgiełkę w butelce, czy nawet taką małą, to możemy mieć taką mini perfumkę i się popsikać i ten zapach będzie się dłużej trzymał, będzie intensywniejszy, też będzie, wiecie, możecie tak psiknąć mgłę i wejść w to i to też będzie jako mgła, ale tutaj będzie przynajmniej ten zapach, który rzeczywiście będzie. Mgiełki dla mnie to jest coś takiego, że popsikamy się tutaj wszędzie dookoła, pochodzimy chwilę i tak jakby nie ma tego zapachu. To są dla mnie totalnie zbędne i niezrozumiałe kosmetyki, naprawdę. No jeżeli macie jakiś argument, który mnie przekona za tym, że mgiełki są przydatne, są, są nam kosmetycznie niezbędne, no to piszcie w komentarzach, ale dla mnie to jest tak jakby niepotrzebne wydawanie kasy. Kolejna rzecz, której nie używam, w sensie używam, ale nie dokładnie tak, jak się powinno tego używać, jak już mam, to zużyję na tej zasadzie, to są wszelkie sera do końcówek włosów. I kiedyś swego czasu dostałam w paczce P R-owej właśnie tego typu serum. Wiadomo, nakładamy je na końcówki, żeby one były miękkie, żeby były zdrowsze, bardziej nawilżone i tak dalej, i tak dalej. I jedno takie serum wyrzuciłam, to przyznaję, bo miało beznadziejny skład. Dlaczego akurat to wyrzuciłam, a inne zostawiam? Dlatego, że ja, jeżeli mam już taki produkt, zużywam go po prostu do olejowania, jeżeli on ma bazę olejową, a takie właśnie sera gdzieś tam popełniłam em, zakupowo, em, to zużywam do olejowania włosów, bo dla mnie sera do końcówek to jest coś, przy, co przy moich konkretnie włosach mija się z celem, więc tak jak to też jest grzech, że tak powiem, już kupienia gdzieś kiedyś, ale więcej tego nie kupię i nie kupuję i kupować nie będę, dlatego że ja nie mówię, że to jest kosmetyk zły, ja nie mówię, że wiecie, dla Was będzie zbędny, ale ja przy mojej, ja wiem, strukturze, budowie, genetyce włosów, ja tego kompletnie nie potrzebuję. Ja mogę nie obcinać włosów, nie pamiętam, kiedy ostatnio włosy obcinałam. Pamiętacie, że obcięłam sobie w ten sposób parę lat temu. I ja mam takie włosy, że one raz, że się nie przesuszają, są ta, tak genetycznie chyba mam dosyć mocne włosy. W ogóle się nie łamią, w ogóle się nie rozdwajają końcówki, serio. Ja tak raz na tydzień spędzam pół godziny, żeby przepatrzeć moje włosy, czy gdzieś nie są połamane, czy gdzieś nie jest jakaś rozdwojona końcówka. U mnie się to nie dzieje. Chociaż tutaj nie do końca bym powiedziała, że to jest może genetyka, bo ja pamiętam, jak byłam w liceum, gdzieś na początku liceum, koniec podstawówki, mi się łamały włosy. E, moje włosy się też rozdwajały. Teraz od x lat, ja bym powiedziała, że z piętnaście lat, myślę, dziesięć, e, no moje włosy po prostu, wiecie, no nic im się nie dzieje. Ja też na przykład miałam e, taką rozmowę jakiś czas temu z trychologiem.
Czy ja powinnam podcinać w ogóle włosy, bo niby się powinno co jakiś tam czas co podcinać sobie centymetr, dwa, ale ja tego nie muszę robić, <laughs> więc ja włosów nie podcinam, bo tak jakby w ogóle mi się nie niszczą. I teraz tak, dlaczego powiedziałam, że może nie do końca jest to genetyka? W pewnym stopniu pewnie tak, ale ja od kilkunastu, myślę, że już więcej niż piętnastu lat używam naturalnych szamponów do włosów. I tak ostatnio skojarzyłam, że kurczę, ludzie się zastanawiają, czy to działa, czy nie działa, czy to jest dobre, czy niedobre i teraz ja Wam mogę powiedzieć, ja używam takich właśnie naturalnych szamponów do włosów, szukam w pamięci y, rok najwcześniejszy, kiedy pamiętam, że używałam i to był dwa tysiące czwarty albo piąty. Od tej pory używam naturalnych szamponów i tylko naturalnych szamponów. Znaczy, no dobra, czasem od czasu do czasu użyję, ale też bez na przykład kokamidopropylbetain, to już wiecie doskonale. Natomiast y, rzeczywiście z biegiem lat moje włosy stały się takie i to, to jest może rzeczywiście te, to, że używam tych naturalnych kosmetyków, że no właśnie, one są wytrzymałe, nic, po prostu nic totalnie. Jedyne co mi sterczy to gdzieś jakieś baby hairy, ale żadnych złamań, żadnych, um, żadnych właśnie rozdwojeń końcówek i tak dalej, więc może coś w tym jest. Dlatego sera do włosów, które kiedykolwiek gdzieś tam kupiłam, czy jakieś olejki zużywam do olejowania i kupować specjalnych serów i używać nie mam zamiaru. Ale tutaj to jest, nie wiem czy nie jedyny punkt dzisiaj, ale na pewno taki inny od tych poprzednich, bo uważam, że to nie jest ogólnie dla ogółu ludzkości <laughs> niepotrzebny kosmetyk, ale dla mnie. Maski w płachcie, wszelkie pojedyncze, pojedyncze płatki pod oczy, pojedyncze maseczki i tak dalej, i tak dalej. Do twarzy. Nie używam czegoś takiego. Wyjątek stanowią ewentualnie złuszczające skarpetki na stopy, gdzie mamy po prostu posaszetkowane. Wiadomo, każdy jest w saszetce, bo nie widziałam zestawów <laughs> takich, żeby można było kupić w pudełku. Nie używam e, takich właśnie masek pojedynczych w płachcie, pojedynczych płatków pod oczy, chyba że muszę, bo na przykład jestem gdzieś, nie mam, a bardzo potrzebuję, wtedy kupię. Chyba że ewentualnie dostanę gdzieś jako jakiś gratis, to wtedy zużyję, żeby się nie zmarnowało. Ale to są bardzo, bardzo wyjątkowe sytuacje. Co więcej, dwa razy w życiu kupiłam płatki pod oczy, em, takie właśnie saszetkowane i to były tylko dwa opakowania niedawno na wakacjach, bo musiałam. Natomiast y, no, nie kupuję takich rzeczy ze względu na opakowania. Ja wolę kupić maseczkę w słoiczku do twarzy. Dlatego wiem, że niektórych ulubionych produktów może nie być w tych słoiczkach, ale wtedy można na pewno znaleźć jakieś inne, które będą równie fajne w tych słoiczkach. Dlatego, że jakoś nie przekonuje mnie ta wizja tych takich opakowań. Jak czasami widzę denka i tam dziewczyny mają po dwadzieścia maseczek, jakieś soli w woreczkach, jakieś coś tam. Wiecie, w takich plastikach Tutaj się można kłócić, tutaj niektórzy powiedzą, że jedni latają samolotami, a nam każą dbać o ekologię i tak dalej, i tak dalej. Z moim, że tak powiem, światopoglądem nie do końca zgadza się kupowanie tych takich saszetek. Jak muszę, jak mi coś strzeli, to czasem, ale staram się tego nie kupować, nie używać, tak jak mówię, jakieś maski, e, kupuję w pojemniczkach, słoiczkach, e, czy płatki pod oczy, nigdy nie kupuję oprócz tych dwóch razy takich właśnie w saszetkach, tylko wolę też kupić w takim zamykanym opakowaniu, więc to jest coś, e, z czym jestem też na nie. Kolejna sprawa to suchy szampon, słuchajcie, kupiłam raz i do tej pory stoi, użyłam go raz i to był, to był akt desperacji. Dlaczego nie używam i nie lubię? Dlatego, że w przeciwieństwie do moich włosów, moja skóra głowy nie jest wytrzymała, jest bardzo delikatna. Generalnie wiadomo, do czego służy suchy szampon, żeby sobie odświeżyć, jak mamy za brudny łeb po <laughs> prostu i za brudne włosy. I wiecie co? Miałam zabieg, miałam usuwany pieprzyk tutaj z karku i nie mogłam myć głowy przez parę dni. Nie wiem, czy pamiętacie, czy nie, to było parę miesięcy temu. Nie mogłam, po prostu nie mogłam. Chirurg mi zakazał myć głowę, więc myślałam, że oszaleję przez tydzień. I chyba piątego dnia stwierdziłam, że nie dam rady, oszaleję, kupię ten suchy szampon, może mi chociaż trochę pomoże, nie? Bo to chodziło o to, że ja miałam no papkę na głowie. Słuchajcie, dałam ten suchy szampon, pytając się Was jeszcze, jak w ogóle tego używać. Dałam ten suchy szampon i po jakimś czasie było jeszcze gorzej. Czułam, wiecie, dla mnie to jest takie skojarzenie, jakby wziąć mąkę, wodę i naciapać potem takie coś na włosy. Ten suchy szampon to jest taka ciapa po prostu się robi wraz z naszym łojem, brudem z głowy i tak dalej. I wiem, że niektórzy używają tego na przykład, żeby odświeżyć włosy i je ułożyć i tak dalej, i tak dalej, ale dla mnie suchy szampon to jest coś, co, no tak jak mówię, i on dalej stoi, ja nie wiem, co ja z nim mam zrobić. Wczoraj sobie tak kminiłam, że może zużyję go tak, no bo to jest taki biały proszek wylatuje, nie? Może zużyję go tak, że jak będziemy robić jakieś ozdoby choinkowe przed świętami, to opryskam, żeby to wyglądało jak śnieg, bo <laughs> nie jestem w stanie tego inaczej zużyć. To jest coś, czego nie kupię raczej nigdy w życiu, no chyba że jako takie właśnie może, jak mi się sprawdzi, tańsza alternatywa dla takich, wiecie, ozdobnych jakichś proszków, żeby robić śnieg, <laughs> nie wiem. Natomiast to jest kosmetyk według mnie zbędny, bo jeszcze nie skończyłam Wam tej historii, jak wtedy sobie popsikałam tym szamponem suchym, to ja musiałam i tak umyć tą głowę i tak złamać ten zakaz musiałam umyć, bo nie, nie wytrzymałabym, po prostu bym nie wytrzymała. Także dla mnie to jest kosmetyk zbędny i kojarzy mi się, nie urażając nikogo, ale tak z brudem po prostu. Nie kojarzy mi się z czystością, świeżością, bo to dla mnie nie do końca jest odświeżenie. To jest, to jest tak jak wiecie, barokowe damy nakładały coraz więcej warstw białego pudru na twarz, nosili perukę, bo nie wiem, bo nie myli głowy i tym podobne, i tym podobne rzeczy.
Nie, to jest kosmetyk, który uważam w ogóle nie powinien powstać. Już po, tak jakby dodając jeszcze do tego jego szkodliwe działanie tak naprawdę, to... A. Kolejna rzecz, której nie używam i która być może wpływa właśnie na to, że moje włosy są w dobrej kondycji, to są wszelkie pianki do włosów, żele do włosów, lakiery do włosów, wszelkie stylizatory. Jedyny, którego używałam, to jest taki naturalny z Hairtaila do podbijania skrętu na jakichś bazach cukrowych, więc taki w miarę naturalny. Natomiast żadnych pianek, żadnych żeli, żadnych lakierów do włosów. Ja nie układam włosów, słuchajcie. Raz, że nie umiem, dwa, że szkoda mi na to czasu. Wiem, że można, z moimi długimi włosami mogłabym zrobić jakieś super fryzury. Nie umiem tego robić, nie chce mi się tego robić. Uważam to za zbędne. Nawet ostatnio jak poszłam, żeby mi pani uczesała warkocz na wesele, bo chciałam, jak miałam sukienkę na jedno ramię, to chciałam taki warkocz, żeby tutaj było zebrane i tutaj, żeby schodził. I jak zaczęła mi psikać właśnie jakimś lakierem, to powiedziałam, wie pani co, najmniej jak się da, nawet jak mi się to rozleci. Ja nie cierpię wszelkich właśnie takich dodatkowych rzeczy na włosach. Dla mnie szampon, odżywka, czy tam jakaś maska i to jest tyle. Raz, że to wszystko niszczy włosy, dwa, że jakoś nie wiem, nie potrzebuję tego po prostu. Nie potrzebuję tego do szczęścia, nie potrzebuję pianek, nie potrzebuję yy, właśnie żeli czy lakierów. I znowu, to nie jest coś, co mówię, że ktoś nie powinien tego używać. Ja tego nie używam, nie kupuję, nie jest mi to do szczęścia potrzebne. I ostatnia rzecz, której nie używam, dziesiąta myślę to będzie, albo się machnęłam i zrobiłam jedenaście, bo coś tam dodałam. Mm. Wszelkie gąbki, puszki do makijażu. Nie używam takich rzeczy. Ja muszę mieć podkład, krem B B i tak dalej, który, z którym będę mogła pracować palcami, ponieważ nie, to, to tak jakby najlepszym narzędziem są nasze dłonie, nasze palce. I jakby dla mnie to jest tak jakby przerost formy nad treścią, używanie jakiejś gąbki. Ja rozumiem makijażystów, okej, ale dla mnie w codziennym makijażu serio mam latać codziennie, prać gąbki, maczać gąbki, ciapać gąbki, jakieś puszki i tak dalej, i tak dalej. No proszę Was. Pędzel do pudru, jeżeli używam pudru, wystarczy totalnie. Yy, I dłonie do podkładów, dłonie, pędzelki ewentualnie właśnie do jakiegoś tam makijażu twarzy, czyli bronzer, róż, puder, no i do cieni i to tyle. Ja tak jakby fascynuje mnie totalnie to używanie gąbek, używanie puszków. Nie potrafię tego zrozumieć, nie chciałoby mi się tym bawić, gdzie ja bym rano, nawet mimo że mogę mieć rano dużo czasu, gdzie ja bym latała i gąbki ciapała jeszcze. Wybieram takie podkłady, takie kremy B B, które sprawią, że mogę z nimi pracować rękami i wyglądają pięknie. I no to jest coś, czego nie używam. Uważam, że jest mi zbędne, także nie. I to wszystko. Wygadałam Wam się trochę. Ciekawa jestem, co z tych rzeczy Wy używacie, te, które ja wymieniłam, że ich nie używam, czego Wy używacie, a czego na przykład nie używacie.
A ja o tym nie wspomniałam. Tu jestem ciekawa, bo może, może jest jeszcze coś, czego Wy na przykład nie używacie, a ja używam i wiem, powiem od razu, jednym z moich grzechów głównych, jeżeli chodzi o używanie rzeczy, które tak naprawdę nie są potrzebne, są peelingi do ciała. Ja używam bardzo dużo peelingów do ciała. To jest rzecz, której w teorii, jakbym miała robić film, czego, co jest zbędne ogólnie z kosmetyków, to bym na pewno wrzuciła tam peeling do ciała, bo peeling do ciała można sobie zrobić z żelu pod prysznic i kawy po prostu. Ale ja lubię, więc to jest taki mój grzeszek, jeżeli chodzi o używanie. I dlatego, słuchajcie, ten film traktujcie z przymrużeniem oka, bo to nie jest tak, że jak ja nie używam, to znaczy, że to jest złe i te rzeczy według mnie, że są złe i w ogóle kto ich używa, to jest głupi. Nie, absolutnie nie. Po prostu ja ich nie używam, a nadrabiam na przykład ilością peelingów do ciała. Także ym, mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas, miło. Jeżeli tak, ym, no to kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!